Witaj na naszym kanale. Miło Cię widzieć. Witamina B12, mała, ale potężna. Chociaż może nie myślisz o niej na co dzień, jej niedobór może prowadzić do naprawdę poważnych problemów zdrowotnych. W dzisiejszym filmie dowiesz się o objawach niedoboru witaminy B12 i o tym, jak może on wpłynąć na Twoje życie. Ta informacja może uratować Twoje zdrowie, więc zostań ze mną do końca. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z powagi niedoboru witaminy B12. Często bagatelizujemy objawy, takie jak zmęczenie czy problemy z koncentracją, nie zdając sobie sprawy, że mogą one wskazywać na poważniejszy problem. Dlatego tak ważne jest, aby być świadomym objawów niedoboru witaminy B12 i wiedzieć, kiedy należy skonsultować się z lekarzem. W dalszej części filmu omówię szczegółowo każdy z objawów, abyś mógł lepiej zrozumieć, jak niedobór witaminy B12 może wpływać na Twoje ciało. Zacznijmy od pierwszego objawu, który większość z nas ignoruje – zmęczenia. Znasz to uczucie. Budzisz się rano i czujesz się, jakbyś w ogóle nie spał. Mimo pełnej nocy snu czujesz się wyczerpany. To może być znak, że masz za mało witaminy B12. Niedobór tej witaminy spowalnia produkcję czerwonych krwinek, co oznacza, że twoje ciało nie otrzymuje wystarczającej ilości tlenu. Rezultat? Chroniczne zmęczenie. Pamiętaj, że zmęczenie jest częstym objawem wielu schorzeń, więc samo w sobie nie musi oznaczać niedoboru witaminy B12. Jeśli jednak zmęczenie utrzymuje się przez dłuższy czas i towarzyszą mu inne objawy, o których będę mówić, warto sprawdzić poziom witaminy B12. Nie ignoruj swojego ciała, gdy próbuje ci coś powiedzieć. Zmęczenie to nie tylko kwestia niewyspania się. To może być sygnał, że twoje ciało potrzebuje pomocy. Jeśli czujesz się wyczerpany nawet po odpoczynku, może czas sprawdzić poziom witaminy B12. Drugi objaw. Problemy z pamięcią i koncentracją. Czy często zapominasz rzeczy, które powinieneś pamiętać? Miałeś ważne spotkanie, ale nie możesz sobie przypomnieć szczegółów? A może czujesz, że twój mózg pracuje w zwolnionym tempie? Niedobór witaminy B12 wpływa na układ nerwowy i może prowadzić do problemów z pamięcią, trudności z koncentracją, a nawet depresji. Witamina B12 jest niezbędna do produkcji neuroprzekaźników, które pomagają mózgowi funkcjonować prawidłowo. Bez wystarczającej ilości witaminy B12 komunikacja między komórkami nerwowymi może być zaburzona, co prowadzi do problemów z pamięcią, koncentracją i nastrojem. Jeśli czujesz, że twój mózg nie pracuje tak jak dawniej, może to być czas na zbadanie poziomu witaminy B12.
Trzeci objaw. Blada skóra i problemy z językiem. Czy zauważyłeś, że twoja skóra jest wyraźnie bledsza niż zwykle, a język jest obolały, opuchnięty i zaczerwieniony? Może to być wynikiem niedoboru witaminy B12, która jest niezbędna do produkcji czerwonych krwinek. Niedobór witaminy B12 może prowadzić do anemii, czyli stanu, w którym organizm nie produkuje wystarczającej ilości czerwonych krwinek. Czerwone krwinki są odpowiedzialne za transport tlenu do tkanek, a ich niedobór może powodować bladość skóry i błon śluzowych, w tym języka. Jeśli odczuwasz duszności lub osłabienie, nie ignoruj tych objawów. Niedobór witaminy B12 powoduje, że twoje ciało produkuje mniej zdrowych czerwonych krwinek, co prowadzi do anemii.
Czwarty objaw. Mrowienie i drętwienie kończyn. Czy odczuwasz dziwne mrowienie w dłoniach lub stopach, które utrzymuje się przez dłuższy czas? Niedobór witaminy B12 może prowadzić do uszkodzenia nerwów, co objawia się uczuciem mrowienia, drętwienia, a nawet bólu kończyn. Witamina B12 jest niezbędna do tworzenia i utrzymania osłonki mielinowej, która otacza i chroni nerwy. Bez wystarczającej ilości witaminy B12 osłonka mielinowa może ulec uszkodzeniu, co prowadzi do zaburzeń przewodnictwa nerwowego. To kolejny ważny sygnał, że twoje ciało potrzebuje więcej witaminy B12. Nie ignoruj tych objawów, ponieważ długotrwały niedobór witaminy B12 może prowadzić do trwałego uszkodzenia nerwów. Piąty objaw. Problemy z równowagą i koordynacją. Czy zaczynasz mieć trudności z chodzeniem? Czy czujesz się niepewnie na nogach? Niedobór witaminy B12 wpływa na układ nerwowy i może powodować problemy z koordynacją i równowagą. Uszkodzenie nerwów spowodowane niedoborem witaminy B12 może wpływać na propriocepcję, czyli zdolność do odczuwania położenia ciała w przestrzeni. To z kolei może prowadzić do problemów z równowagą, koordynacją i zwiększonego ryzyka upadków. Jeśli trudno ci się poruszać lub częściej się potykasz, czas skonsultować się z lekarzem.
Podsumowując, witamina B12 jest niezbędna dla zdrowia układu nerwowego, krwi i ogólnego dobrego samopoczucia. Jej niedobór może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych, dlatego jeśli zauważyłeś u siebie któryś z tych objawów, nie czekaj. Wykonaj badanie krwi i porozmawiaj ze swoim lekarzem. Witaminę B12 można znaleźć w produktach pochodzenia zwierzęcego, takich jak mięso, ryby, jaja, a także w suplementach diety. Pamiętaj, że twoje zdrowie jest najważniejsze. Nie ignoruj tych znaków. Zadbaj o swoje zdrowie, zanim będzie za późno.
Nie zatrzymuj się na tym etapie. Twoje zdrowie jest najważniejsze, a wiedza to klucz do lepszego życia. Sprawdź linki w opisie, znajdziesz tam najlepsze suplementy wspierające Twoje zdrowie oraz książki, które mogą zmienić Twoje podejście do zdrowego stylu życia. Kliknij w link w pierwszej linii opisu i zrób pierwszy krok ku lepszemu samopoczuciu. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać powiadomienia o ciekawych filmach o zdrowiu. Zapraszamy Ciebie na kolejny film, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj.